Fool for your love.
Witam wszystkich, z tej strony Adr3aN i kolejny odcinek, już drugi z serii Od Parnika do Rolnika. Po, po małych przemyśleniach jesteśmy na mapie Średnia Wieś V siedem. Od Herosa dostałem po tym dodanym filmie pierwszym, dostałem ją tak przedpremierowo. Yy, link do kanału w opisie, mapa wyjdzie na cztery tysiące subskrypcji, bardzo serdecznie polecam. Jeśli ktoś by miał pytanie, było kilka pytań typu co to jest parnik? Tak, niektórzy po prostu nie zrozumieli yy, tytułu tej serii. Polecam sobie jeszcze raz to przemyśleć, obejrzeć ponownie tamten odcinek, właściwie to początek. Ale polecam. To to przejdziemy sobie dzisiaj do żniw. Zasiądziemy w bizona. Sobie troszeczkę head-, headra podniesimy. To dzisiaj ruszamy na pszenicę, co? Drodzy widzowie. Niedługo wbijamy... No co my wbijamy? Co wbijamy? dwa tysiące subów. Jeszcze brakuje nam, jeśli ostatni raz patrzyłem, pięćdziesiąt sześć subskrypcji. Więc jesteśmy już naprawdę bardzo blisko tego progu. A co może na dwa tysiące? Co byście chcieli? Piszcie, co byście chcieli na dwa tysiące subów. A ja w tym czasie... Kurde bela, jest problem, bo ja muszę tutaj... No nie, tu nawet nie ma sieczkarni, bo ja zapomniałem. No, tu trzeba zrobić... A, okej. Dobra, młócarnia. To widła przyspiesz i... Włan, jak to mówieją. Trzeba dobre plony zebrać. Naprawdę mapa mi się podoba. Aha, jest sieczka, super. O, może teraz... To się chyba na przecinek albo na kropkę zmieniało. Nie wiem, jak tu będzie jakaś sieczkarnia czy coś, to ja nie wiem. Na przecinek czy na kropkę? No i teraz nic nie leci. Podejdź do sieczka... Aha, spoko. A, myślałem, że nie ma sieczkarni, ale pewnie coś jest tutaj. No, już się to zdejmie sobie sieczkarnię, rozłóż sieczkarnię. Dobra. Nie zauważyłem, nie zauważyłem, mój błąd. Myślałem, że nie ma sieczkarni. O, dobra, ja tam chcę na słomę, bo chcę sobie ją spu-, później sprasować. Lekko można motowidła w górę. Wysunąć do przodu. O, okej. O, coś w tym stylu. Sobie trochę pokosimy, nie? Wieczorkiem, taka dziewiętnasta godzina, rosy jeszcze, rosa jeszcze nie zeszła.
Ja sobie nagrywam po szkole. Dzisiaj jest środa, wy to będziecie mieli jutro, czyli w czwartek o trzynastej. Yy, ja tak sobie myślę, że chyba zrezygnujemy z serii Speed Game'ów. Ta seria wam się, widzę, spodobała, bo pod pierwszym odcinkiem prawie sześćset, sześćset wyświetleń do tej pory było. Prawie sześćset, bo tam jeszcze nie ma prawie sześćset, ale prawie. Tutaj sobie pozwoli mi lek-, pozwolimy lekko wjechać na pole już wykoszone, bo sobie kosiłem poza odcinkiem. Właściwie to pole już było skoszone, ale tak chciałem was troszeczkę pokłamać. A tam postaram się skosić te wszystkie pola. Dzisiaj sobie skosimy bodajże dwa, al-, albo trzy. Nie, trzy sobie skosimy. Tylko do, jak skoszę te pole, to sobie porozwa-, porozmawiam z wami. A jak skończę te pole kosić, to skoszę sobie następne dwa na lekkim przyspieszeniu. Ponieważ nie mam zbytnio czas, czasu, a nie chcę przekraczać dwudziestu minut. Dlatego wiecie, jak to jest ze mną. Trzeba jeszcze lekcję zrobić, się pouczyć trochę, ponieważ jutro jest ciężkie zadanie przede mną. Ale nie będę spoilerował. Dzisiaj jeszcze, jeszcze bez chłopaków, ponieważ no nie ma, nie było jeszcze nikogo tam ciekawego co do nagrywania. Nie wiem, zrezygnujemy z tej serii speed game'ów, bo ja... O Jezu. Bo ja nie chcę patrzeć, jak to jest przez trzy godziny trzydzieści wyświetleń, to jak na ten kanał to jest bardzo mało. Dobra, przejdźmy się po przyczepę. Właściwie to można trochę przyspieszyć. Ach, piękna przyczepa. Ostatnio wyszła na tysiąc osie-, nie, trzy tysiące osiemset subów u Herosa. Serdecznie polecam subskrybować, bo jak już mówiłem, ta mapa wyjdzie na cztery tysiące. Dobra, sobie pojedziemy. A szybko był ten zbiornik, to ładnie sypie ta, jak to mówią, pszenica. Nie, właściwie nie to jak, jak to mówią, tylko jak to jest, bo inaczej się chyba na to nie mówi. Nawet nie znam zwyczajów innych, innych, y, regionów Polski. Ale to mniejsza z tym, to nie jest, to nie jest czas na to. Właściwie to sobie trochę kamerę. To sobie, żeby tak szybko nie biegłem. Rozłożymy sobie. Okej. Podjedźmy jeszcze trochę. Trochę po burakach pojechałem. Ale nic się nie stało. Założymy sobie burty pięć, proszę bardzo.
Sypiesz? Nie, czekaj, gdzie tu się sypało? Dobra. Dobra, ta przyczepa się wysypie, a my się widzimy po krótkiej przerwie. Jestem już po krótkiej przerwie. Możemy nagrywać dalej. A więc co ja mówiłem? Jak już mówiłem, zrezygnujemy z tej serii speedgemów, ponieważ to już jest nudne. To było fajne, jak się miało siedemset subów, ale nie... Jak się ma prawie dwa tysiące, trzeba coś nowego wprowadzić, jakieś nowości. Dobrze, że już niedługo będzie ten nowy komputer, to nowe, nowe serie wejdą na kanał. Właściwie to moglibyśmy sobie, o, stanąć. Nowe serie i nowe, nowe gry. Typu coś z jakiegoś Rocketa, Rocket League, nie wiem, coś jeszcze. I Euro Truck na pewno będzie. Bo ten, no trzeba coś innego wprowadzić, czymś innym zachęcić publiczność do ponownego, ponownego wrócenia na kanał, zagoszczenia, po prostu zaklimatyzowania się. Tak cały, cały czas farming to może się znudzić. Kurde, szybko, szybko bardzo minęło koszenie tego pola, więc do następnego tak sobie pół skoszę i zakończę ten monolog z wami. I wy sobie resztę najwyżej obejrzycie w lekkim przyspieszeniu. Dobra, ale tylko ja nie wiem, czy te pole mam kupione. Bo jak wiecie, albo może nie wiecie, tutaj jest kupywanie pól. Taka mała ikonka przed polem, ale nie, rzepaku nie będziemy kosić. Skosimy sobie pszenicę. Proszę bardzo. Te pole jest dosyć podobne. Tylko ja mam dylemat. Czekaj, to jest kupione, to jest kupione. Tylko ja mam lekki dylemat, czy to było to samo. Bo tu bardzo pszenica z jęczmieniem jest bardzo podobna. Dobra. Te, o, to bardziej żółte. To nie to. Dobra, a to następnym, następnym razem sobie to skosimy. Trochę teraz zeszło, ale ja lubię, bardzo lubię tą teksturę. Czy to właściwie to możemy sobie wyłączyć. Możemy sobie zmniejszyć obroty. Dobra. Żeby sobie spokojnie usiąść. Tu sobie po polu przejedziemy, bo czemu by nie? To jest taka bardziej realniejsza, realniejsza seria. Więc trzeba się starać, żeby utrzymać tą realność. Puścimy sobie hydra. O, pięknie idzie maszyna. Bardzo mi się podobają te mody od Herosa. One są takie inne. Nie są takie jak inni dają te mody. Tylko to są takie właśnie oryginalne, takie typowo starsze teksturki, takie fajne inne kolorki. Mi się właśnie to podoba.
Jak wam się nie podoba, no to po prostu wam się nie podoba, nie? Każdy ma inny gust. Ja bardzo lubię te mody i bardzo serdecznie zapraszam do polecenia. Do subskrybowania kanału Herosa. Bo jak już będę wspominał po raz trzeci, mapa zostanie wydana na cztery tysiące subów. A jeśli dobrze pójdzie, to może i sam Heros może kiedykolwiek będzie na odcinku, może mi się uda go zaprosić, muszę pogadać. A jak się uda, no to dam znać. Yy, więc coś w tym stylu, ta nowa seria, co będzie zamiast Speed Game'ów, bo będą dwie serie na kanale. Yy, będzie na pewno kiedyś pojawi się, chyba w soboty jakoś tak około piętnastej może się pojawić. Ewentualnie w soboty o piętnastej, ewentualnie może się pojawić yy, sześćdziesiąt sekund. A yy, chwila, muszę pomyśleć teraz dobrze. Tak, tak. Czekaj, znowu pełen he-, pełen zbiornik. Gościu. O, znowu pełen zbiornik. Jak tak dalej pójdzie, to kurde. To będą bogate żniwa, tylko ja tu nie wiem, co zrobić. O, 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 dobry pomysł, dobry pomysł. Wjechać sobie tutaj na pole. O, i tutaj się wysypać. O, proszę bardzo, dobra. O, to można sobie. Zmniejszymy obroty. Zostawimy tu bizuna. No i co tu, co, co? What the fuck, co to jest? Jakiś owiec? Ja myślałem, że tu jest... Ja myślałem, że to jest normalne ściernisko, kurde, stąd tak to wyglądało. A to jest jakieś zboże. O kurde, to niezłe dymy. Zobacz sobie tutaj na tej, na trawie staniemy, Boże. O Boże święty, ale fail. Ja myślałem, że to jest ten ściernisko już po skoszonym. To niezłe dymy. W następnym odcinku pokosimy sobie rzepak. Rzepak, rzepak, rzepak. Kurde, ale tutaj nierealnie poje zrobiłem. Bardzo źle. Pejdę, będą hejty, będą hejty na pewno. Kurde, nie wgrałem sobie tego mouse steeringa, ale to tam... Jakoś była tak lata ta łapa. Dobra, tu sobie na łąkę wjedziemy, albo tutaj, o. Te drogi są bardzo fajne, wyboiste, bym powiedział. Kurde, znowu żem źle podjechał. Dobra, tu się najwyżej bizunem, czy ja sobie tutaj nawrócę na łące. Nie, na gospodarce mam lekkie spadki F P S-ów, ale tak na polu to już jest, jest dobrze. Na gospodarce dużo elementów blisko siebie, dużo tekstur i tam się... Może to na moim komputerze może to nie sprzyjać. O, tutaj jest dosyć płynnie. Nie, bardziej jest lepiej tak, o. Coś w tym stylu. Jakieś screeny bym musiał porobić na miniaturkę. E, przełączę się tak, będzie szybciej. Dobra, tu sobie odpalimy szybsze wysypywanie.
Halo, czemu nie działa? Czemu się nie wysypuje? Może by mi ktoś to powiedział. A, o, okej. Miałem przełączone na header. To niezłe dymy. No, nie wiem, ile już nagrywam dla was. No tak do dwudziestu minut powinien być odcinek. Chociaż nie będę kosił tam na speedzie. Czekaj, pełna jest przyczepa, czy mi się wydaje? Wyłączę wysypywanie, zgaszę sobie lekko obroty. O co chodzi? Przecież zakładki założone to... trzy tysiące? What the fuck, o co chodzi? Załóż ty. Otwórz Clever and Nowhere. Powinny być zakładki, kurde. Co jest? Thank you, Lucky Wiz. Zakładki, załóż szmaty. Nie, tu się coś podchodziło chyba. Nie. Kurde, dlaczego to nie działa? Złóż klapę, złóż rurę. Kurde, nie wiem, nie wiem. No serio. Na odcinku była do pięć, do pięciu ton. Coś tu nie gra, coś tu mi nie gra. A się dowiem wszystkiego. Open cable, close cable. A nie wiem, dobra. Wiem tylko jedną rzecz, że przyczepa jest pełna. Ewentualnie jak się dosyć dorobimy, to sobie kupimy tą maszynę, bo mam już zaplanowaną. To taka promująca seria maszyny, to dziesięć dwanaście. No oczywiście to te pieniądze to nie grają roli, ja mam wszystko zapisane. Na koncie jest e, dwadzieścia tysięcy. Możemy sobie to nawet szybko tam, żeby te pieniądze zniknęły. Aha, dobra. Bo mam po angielsku ogólnie farminga. No bo mam po angielsku. Tak się douczam ewentualnie. Bo miałem po polsku, wiem co jest pod jakim przyciskiem. No i tak sobie po prostu po angielsku teraz zrobiłem. Chyba mam nawet zainstalowanego po angielsku. Ale to mniejsza z tym, mało to kogo interesuje. O, super klimat jest na tej mapie, Boże. Bardzo fajnie mi się tu podoba. Innym pewnie się nie podoba, bo to takie tam. Mi się podoba. Chętnie bym tutaj spędził... Spędzę tu na pewno dwieście godzin. Co najmniej. Założycie się. Pod koniec serii, jak będę kończył tą serię, właściwie będę kończył na tej mapie, bo cały sezon tu zrobię. Taki obszerny, bo aż wszystkie pola zrobię sobie. Więc easy. Dobra, wysypiemy sobie wszystko.
Okej. Mogę wam nawet pokazać. Wszystko działa. Co my kosiliśmy? Jęczmień kosiliśmy. Kurde, nawet nie odróżniam. Nie odróżniam nasion, ale ze mnie słaby rolnik. To się po prostu wytnie. To się wytnie wszystko. To się kameruje. Ale ja sobie tutaj muszę nawrócić. Ponieważ... Chyba że sobie tyłem wyjedziemy. Tu mało miejsca dosyć do nawrócenia. Ale damy radę. To jest sześćdziesiątka wzrot, zwrotna maszyna. Proszę bardzo, jak to pięknie. Ja się sobie ty, tylko cofniemy, ewentualnie, żeby dyszla nie urwać. O, easy. Bardzo fajny klimat, taka godzina dziewiętnasta, bardzo fajny zachód słońca. No, trochę ladżyło na gospodarce. Ja się muszę sobie krowy kupić. Ale to kiedy indziej, bo ja muszę, ja mam tu wszystko zarob-, mam wszystko zapisane na kartce. Nawet nie wiem, czy tu jest skup jakiś, ale pewnie jest. Tak mi się wydaje bynajmniej. Mam, ja myślę. Dobra, sobie pojeździmy w kabince. No, sobie tutaj wjadę. Okej. Sobie teraz przejdziemy znowu do Bizona. No może jakieś pytania. Pytania do odcinka. Ile zostało? czterdzieści dziewięć procent. Pewnie dojadę do tamtąd, będzie pełen zbiornik. Dobra. Pyk, pyk. I pyk. Okej, maszyna ruszyła znowu. No jest klimat. No nie wiedziałem, co to jest. Ja myślałem, że to jest jakieś pokoszone ściernisko. Muszę się dowiedzieć, czy tu jest coś takiego jak jęczmień, a nie, czekaj, czekajcie, czekajcie, bo to nie farming siedemnasty. Owies, o właśnie. Możliwe, że to jest owies. No tam co jest skultywatorowane, bo mi się teraz tekstury mylą. Kultywacji z piętnastki do siedemnastki mylą mi się lekko. Mogą mi się lekko mylić. Lepiej by było, jakbym sobie klapę tam u góry otworzył. Może później wjadę tutaj, nie wiem co to jest, ale to kiedy indziej. Jak sobie już skończę ten jęczmień. Tak sobie skoszę te wszystkie pola. Wiecie, najpierw żniwa, wszystko tak po kolei. Kurde, nawet nie dojechałem do końca. Super. Stru ekstra. Dobra, to sobie... Pyk, na razie sobie go zostawimy na obrotach. No, tu było pokoszone. I taka miedza, malutka miedza, ale zawsze jest. Dobra, sobie pobiegniemy trochę szybciej. Ja gram ogólnie na ustawieniach średnich w piętnastce, ponieważ mi to odpowiada. Ustawienia średnie mi odpowiadają.
Bez nagrywania mam stałe trzydzieści F P S-ów, a na gospodarce, na gospodarce to mam różnie. Teraz jest dosyć dobrze. Na gospodarce jak nagrywam, to mam dwadzieścia. A tak to teraz mam trzydzieści. Jest dosyć dobrze. Jak patrzę w kierunku gospodarki, też spadają. Kurde, znowu tutaj będę się... Taka wąska miedza jest, tak żeby nie zahaczyć, bo kurde, jak koło pęknie, nie, to zobaczycie. Mhm. Super realność. Realność pierwsza klasa, ale... Kurwa. Jak się wkurwię za chwilę, to jebnę, to... No. No kurde, trochę wąska miedza jest, ale jak to są polskie pola, to jak mam miedza, to... Dobra, wysypujemy. Młócarnię odpalimy. Niech się grzeje maszyna. No, tak mi się wydaje, że dwadzieścia minut ponad już jest. Ale mi się pewnie tylko wydaje. Dobra, wysypała. Lecimy dalej. Bo to trzeba dzisiaj skończyć. A to już jest godzina siedemnasta w realu, dziewiętnasta w grze. Więc zbliża się czas końca powoli. Kurde, teraz będę się tu nawracał. E, spokojnie. Spokojnie, damy radę. Niżej hydra. Jedziemy. Dobra, jeszcze do końca tu przejadę. Się wysypiemy i kończymy. Kończymy tą imprezę. Proszę Państwa. Właściwie to ja mogę już teraz nawet zakończyć dla Was ten odcinek. Był z Wami Adr3aN. I zapraszam do oglądania, subskrybowania, oceniania kanału. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Pozdrawiam Was, cześć!